Witajcie! Zbliża się wiosna, jak to zawsze na wiosnę szukamy różnych okazji, wracamy do motocyklowego trybu życia, zwłaszcza że pogoda w tej chwili jest dobra i raczej nie myślimy o tym, żeby jeździć na nartach, tylko szukamy naszego kolejnego motocykla, naszych kolejnych nowych dwóch kółek. I tym razem chciałbym Was zainteresować tym, co u nas jeszcze zostało z ubiegłego roku, jakie motocykle możemy Wam zaproponować w świetnych cenach, ale to nie tylko cena, ale też ich wyposażenie i to, co sobą reprezentują. BMW K1600 GT, ekskluzywny towarzysz w podróży nie tylko w pojedynkę, ale również z pasażerem. Wspaniały motocykl, który dowiezie nas w każde miejsce, możemy nim podróżować po całej Europie, po całym świecie. Jest niezwykle funkcjonalny, niezwykle wygodny i niezwykle ekskluzywny. Ekskluzywność to jest najważniejszy jego parametr, bo jest to absolutny top, jeśli chodzi o motocykle tej klasy. BMW Motorrad urzeczywistniło swoją wizję, którą mieli już od wielu lat w pamięci, a mianowicie zbudowanie pierwszego motocykla klasy Gran Turismo. Gran Turismo to segment, który w samochodach BMW znany jest już od dawna, natomiast wprowadzenie sześciocylindrowej, niezwykle płynnie działającej jednostki napędowej, a przy tym niezwykle zwartej i nie za ciężkiej do motocykla spowodowało stworzenie zupełnie czegoś nowego. Ekskluzywny motocykl turystyczny. BMW stworzyło motocykl, który cechuje się przede wszystkim tym, że podróż na nim jest niezwykle komfortowa, zapewnia świetną ochronę przed wiatrem, dostarcza nam wielu wrażeń nie tylko z jazdy, ale również akustycznych. Ma wbudowane radio, którego możemy słuchać nawet przy większych prędkościach. Zapewnia nam niezwykły komfort również przez to, że niezależnie od tego, w jakiej pogodzie się poruszamy, to nie tylko chroni nas przed deszczem, przed wiatrem, ale możemy dostosować również parametry dotyczące ogrzewania siedzenia i kierowcy, i pasażera, również grzanych manetek. Większość z tych rzeczy jest sterowana nawet pięciostopniowo. Po raz pierwszy BMW zastosowało sześciocylindrowy silnik w motocyklu. Silnik, który stworzyli od nowa, ale korzystając ze swoich doświadczeń przede wszystkim w samochodach. Silnik, który cechuje się niezwykłymi osiągami, o bardzo dużym momencie obrotowym, nisko dostępnym i 160 koniach mocy. Silnik, którego charakterystyka pracy jest po prostu jedwabista. To jest silnik, który nie generuje praktycznie żadnych drgań. Każda zmiana położenia manetki gazu przekłada się natychmiast na przełożenie mocy na tylne koło. I pomimo tego, że to jest motocykl sportowy i motocykl, który może zabrać na swój pokład naprawdę wiele kilogramów, Jeździ się nim jak motocyklem sportowym. BMW K1600GT to pierwszy motocykl BMW z adaptacyjnym światłem przednim. Jest to światło, które dostosowuje się do kąta pochylenia motocykla w zakręcie, dzięki czemu nieważne, czy jesteśmy włożeni głębiej, czy mniej w zakręt, zawsze mamy pewność, że mamy dobrze doświetloną drogę, co zdecydowanie zwiększa nasze bezpieczeństwo, zwiększa przestrzeń, jaka nam jest potrzebna do oceny sytuacji i ewentualnego zagrożenia na drodze. BMW K1600GT to motocykl wyposażony w tryby jazdy, które wpływają na to, jak motocykl się zachowuje, jak systemy bezpieczeństwa reagują, z jaką czułością się włączają i w jakim stopniu dbają o nasze bezpieczeństwo. Możemy to dostosować w zależności od naszych umiejętności, ale także od warunków pogodowych czy warunków drogowych, jakie aktualnie panują. Tryby jazdy możemy zmieniać w czasie jazdy, wybierając tryb poprzez użycie odpowiedniego przycisku na kierownicy. Mamy tryb deszczowy do jazdy w deszczu, mamy również tryb drogowy, gdzie wszystkie systemy działają z normalną czułością i mamy również tryb dynamiczny, który pozwala odkryć radość z jazdy tym motocyklem, ponieważ to my decydujemy, gdzie jest granica przyczepności i możemy do niej dojść. Dopiero po jej przekroczeniu system kontroli trakcji lub system ABS-u zadziała i zadba o nasze bezpieczeństwo. Jak przystało na motocykl marki premium, porządnego turystyka, motocykl BMW K1600GT jest również wyposażony w tempomat. Tempomat, który działa już od 20 km na godzinę i pozwala nam na komfortową jazdę i z większymi, i z mniejszymi prędkościami. Dodatkowo to, co zwiększa nasz komfort, to elektrycznie regulowana szyba, którą również możemy regulować, korzystając z przycisku na kierownicy. Dodatkowo mamy tutaj coś, co miało ograniczyć przy tej ilości opcji, jakie motocykl posiada, ilość przycisków koniecznych do jego obsługi. Mamy tutaj podobne rozwiązanie jak w samochodach, takie pokrętło, które pozwala na poruszanie się po całym menu motocykla i uruchamianie wszystkich opcji, które tutaj mamy dostępne. BMW K1600GT zapewnia nam tak dobrą osłonę przed wiatrem, że jest wyposażony w dodatkowe deflektory, które pozwalają na dostarczenie za owiewkę powietrza, tak aby było nam chłodniej w bardzo gorące dni.
Zapraszam Was do zapoznania się z naszą ofertą dotyczącą wyprzedaży naszych wyjątkowych motocykli demonstracyjnych.
Wiadomości drogowych jest dealer Dobrzański, autoryzowany salon i serwis samochodów BMW i Mini z Krakowa.
Marcin Koczyba o tym, co na drogach.
Jam to.